Za plecami mam, drodzy Państwo, e, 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 Parnu, Parnu, Parnawa, Parnawa, Parnawskiego i <śmierdź> jugendstil. No proszę spojrzeć na e, coś takiego, widzę po raz pierwszy w życiu. Papryki, <śmierdź> piwo. <śmierdź> Namaste! Hello? Hello? Ok, we'll see. To powinno być smażone tak długo, jak powinno być smażone. Thank you very much.